Mowa pożegnalna wygłaszana na pogrzebie jest formą przemówienia skierowaną do osób towarzyszących w ostatniej drodze zmarłego. Przemówienia wypowiadane nad trumną powinny być skierowane do osoby zmarłej, do rodziny oraz do ogółu. W zależności od tego, kto wygłasza mowę, te proporcje są różne. Niemniej jednak ostatnie pożegnanie musi spełniać warunki przemówienia opisowego, wspominkowego i emocjonalnego. Najczęściej mowa pogrzebowa jest przemówieniem pożegnalnym wygłaszanym w kościele, w domu pogrzebowym lub na cmentarzu. Czasami jednak, w przypadku, gdy jest organizowana tak zwana stypa, taką mowę możemy zaprezentować podczas pożegnalnego przyjęcia. Kto wygłasza mowę pogrzebową? Wszystko zależy od tego, kim był zmarły, ale może je wygłaszać ksiądz, syn, córka, rodzeństwo lub inni bliscy, ale także osoby obce. Najważniejsze jest jednak to, aby mowa była przygotowana w ścisłej współpracy z najbliższymi. Musi być bowiem osobista i płynąca z serca. Należy jednak pamiętać, aby przemowa nie trwała zbyt długo i była wygłaszana tylko przez jednego z uczestników pogrzebu. Wyjątkiem jest przypadek, gdy zmarły jest osobą zasłużoną i znaną. Wówczas dopuszczalne jest, aby pożegnalny tekst wygłoszony został przez wiele osób. Mowa pożegnalna dla mamy, taty, babci lub dziadka, dla brata lub siostry, ewentualnie innej bliskiej osoby wygłaszana jest zwykle przez członka najbliższej rodziny. Trzeba jednak pamiętać, że dla wielu może być to zbyt wielkie przeżycie, dlatego też takie pogrzebowe przemówienie powinno być prezentowane przez osobę, która nie rozklei się w czasie mowy. Co powinna zawierać mowa pogrzebowa? Mowa pogrzebowa nie powinna być dłuższa niż od 3 do 4 minuty, a powinna zawierać streszczenie życia osoby zmarłej ze szczególnym uwzględnieniem miłości i oddania wobec najbliższych i przyjaciół. Warto przypomnieć dobre cechy osoby zmarłej, to czym się zasłużyła dla innych, wspomnieć o tym, co lubiła robić, czym się pasjonowała i tym podobne. Aby przemówienie nabrało osobistych znamion, trzeba też opowiedzieć o relacjach, jakie łączyły osobę zmarłą z mówcą. Może to być przypomnienie wydarzeń z życia, które z obecnej perspektywy wzruszają, ale nawet takich, które śmieszą. Wszystko zależy od inwencji twórczej oraz cech osobistych mówcy. W drugiej części umieszczamy żal najbliższych z powodu straty bliskiego człowieka. Osobiście praktykuję to w formie bezpośredniego przekazu do osoby zmarłej. Należy też wyrazić podziękowania od rodziny wobec uczestników pogrzebu. Wyrazy wdzięczności mogą być wypowiedziane ogólnie lub z uwzględnieniem nazwisk rodzin, przyjaciół i sąsiadów. Ostatnie pożegnanie przyjaciela. Mowa pożegnalna dla przyjaciela jest czymś innym niż ta wygłaszana przez rodzinę. Bardziej przypomina przemówienie. Wbrew pozorom może zawierać elementy lekkiego i wyważonego żartu, przy czym ten żart musi być nierozerwalnie związany z przeżyciami osoby przemawiającej i osoby zmarłej.
Przemówienie pogrzebowe wygłaszane nad trumną przyjaciela ma formę lżejszą od przemówień wypowiadanych przez rodzinę. Powinno przede wszystkim zawierać dobre wspomnienia, żal ze straty towarzysza zabaw oraz podziękowania dla niego samego, że był przyjacielem. Należy też wyrazić współczucie dla najbliższych i podnieść ich na duchu. Oficjalne przemówienie na pogrzebie osób znanych i zasłużonych. Niektóre pogrzebowe przemówienia pożegnalne wygłaszane są nad trumną osoby, która zasłużyła się dla społeczeństwa, zakładu pracy, jest postacią znaną lub z innych względów należy taką osobę uhonorować oficjalną mową. Tego rodzaju przemowy wygłaszane są zwyczajowo przez tak zwanych oficjeli, przedstawicieli władz, związków lub innych organizacji, a w przypadku pracownika, przez kierownictwo firmy. Istnieją różne schematy tworzenia takich przemówień. Można je napisać w formie rozmowy ze zmarłym. W takim przypadku trzeba tak skonstruować tekst, aby przewijały się w nim słowa, dlaczego, pamiętasz, kto teraz, czy sobie poradzimy. Tego rodzaju przykładowe przemówienie możemy przeczytać na jednych z ostatnich stron Sienkiewiczowskiego, Pana Wołodyjowskiego. Innym rodzajem mowy pogrzebowej głoszonej podczas ostatniego pożegnania ludzi zasłużonych są przemowy opisujące ich życie z uwzględnieniem działalności publicznej. Należy zwrócić uwagę na dokonania, można zacytować słowa zmarłego, należy odnieść się do jego sukcesów i dobra, jakie ten człowiek po sobie pozostawił. Przy tym wszystkim mowa pogrzebowa wypowiadana oficjalnie nie może być zwykłą listą zasług. Powinna posiadać w sobie pewnego rodzaju rys emocjonalny. Dlatego też warto w sposób wyważony odnieść się na przykład do słabości, które żegnany człowiek miał, ale potrafił je zwalczyć, do zaangażowania, które go cechowało, do pracy, którą rzetelnie wykonywał, do sposobu życia i postrzegania świata oraz podać za przykład jego ziemskie istnienie. Wszystko, co powiedziano wcześniej, jest jedynie zarysem, gdyż tworzenie mowy pogrzebowej wymaga wyczucia, taktu, ale i odrobiny talentu. Bez wątpienia każda mowa pogrzebowa to inna historia, bo przecież każdy człowiek jest niepowtarzalny i jego historia życia jest też niepowtarzalna.